Dzień dobry Państwu. Kolejny magazyn sportowy piekarskiego Mosiru informujący o tym, co ciekawego dzieje się w piekarskim sporcie. Z końcem września zakończyliśmy nasze zmaganie, jeżeli chodzi o rowerową stolicę Polski. Tutaj nasze miasto w klasyfikacji ogólnopolskiej zajęło miejsce osiemnaste. Wśród miast województwa śląskiego zajęliśmy, zajęliśmy trzecie miejsce. Wszystkim rowerzystom, którzy przez cały miesiąc brali udział w tych zmaganiach, serdecznie dziękujemy. No i gratulujemy osiągniętego wyniku. W październiku przygotowaliśmy dla Państwa kolejną propozycję imprez sportowych organizowanych przez piekarski MOSiR. Już w przyszłą niedzielę, jedenastego października, na stadionie Mosiru przy ulicy Olimpijskiej trzy odbędzie się trzecia edycja biegowego Grand Prix. A całość naszych zmagań, jeżeli chodzi o biegowe Grand Prix, zakończymy w niedzielę osiemnastego października, również o godzinie dziesiątej. Start nastąpi spod Kopca Wyzwolenia. Wszystkich uczestników serdecznie zapraszamy. Również na koniec miesiąca października mamy dla Państwa przygotowany turniej tenisa stołowego. Turniej ten przeznaczony jest dla osób od szesnastego roku życia. Zapisy są przyjmowane w dziale promocji i sportu piekarskiego Mosiru. Ilość miejsc ograniczona, a te zawody odbędą się ostatniego października w sobotę o godzinie dziewiątej w sali sportowej Mosiru w Kozłowej Górze. To tyle, jeżeli chodzi o informacje z naszego ośrodka i o tym, co ciekawego będzie działo się w naszym mieście w najbliższym miesiącu. A my już teraz Państwa zachęcamy do wysłuchania wywiadu z naszym gościem. Czas teraz na gościa naszego dzisiejszego magazynu, a dzisiaj naszym gościem jest wiceprezes i również trener Transbed G K S Andaluzja Brzozowice Kamień, pan Artur Borecki. Witamy serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
No, w najbliższym czasie w naszym mieście odbędzie się duża impreza sportowa. dwudziestego czwartego dwudziestego piątego października Międzynarodowe Mistrzostwa Polski Masters w podnoszeniu ciężarów na hali przy ulicy Ziętka sześćdziesiąt. Ty jako trener Andaluzji też jesteś, jako działacz klubu jesteś też głównym organizatorem tej imprezy. Abyś troszkę nam opowiedział o tej planowanej imprezie.
Tak, w tych dniach odbędą się Międzynarodowe Mistrzostwa Polski. Organizuje je G K S Andaluzja, Polska Federacja Podnoszenia Ciężarów Masters, bo to jest osobna federacja niż Polski Związek Podnoszenia Ciężarów, ale także organizatorem jest i Piekarski MOSiR, i Urząd Miasta Piekary Śląskie, Ministerstwo Sportu oraz Stowarzyszenie Active Sport.
Czyli tak jak słyszymy, duża impreza sportowa przed nami. Jakbyś nam opowiedział też o zawodnikach, którzy w tej imprezie wystartują. Przede wszystkim ilu to będzie zawodników, jak Międzynarodowe Mistrzostwa, to też pewnie z jakich państw ci zawodnicy będą reprezentować, jakie kategorie wiekowe, wagowe będą na tych mistrzostwach.
Dokładnie wczoraj zakończyły się zapisy na te zawody. No i dostałem sygnał, że na liście startowej jest obecnie stu czterdziestu zawodniczek i zawodników.
No jest to chyba rekord, jeżeli chodzi o imprezy typu mastersowe i typu masters. Natomiast no, na liście startowej pojawili się zawodnicy, dosyć liczna grupa z Holandii przyjedzie. Przyjadą zawodnicy z Ukrainy, jest zawodnik z Danii oraz wczoraj się okazało, że zapisał się zawodnik z Grecji.
A jakie kategorie wiekowe i wagowe będą?
Kategorie wiekowe, więc grupa Masters, czyli jest, są to ludzie w grupie wiekowej od trzydziestu do, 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 do końca.
Do, do końca. Ile można?
Grupa wiekowa jest liczona co pięć lat i w każdej tej grupie wiekowej są takie kategorie wagowe jak na normalnych zawodach.
Mhm, mhm.
Także takim, taką ciekawostkę powiem, że najstarszy zawodnik, który będzie startował na pomoście, ma osiemdziesiąt pięć lat.
No też duże wezwanie przed naszym miastem, przed Wami jako organizatorem, bo wiadomo, jakie są czasy, są czasy pandemii, wiele, wiele miast, wiele instytucji boi się organizować imprez sportowych, no my się tego podjęliśmy, chcemy to zorganizować, chcemy, żeby ludzie w tych trudnych czasach też mogli w jakiś sposób troszkę się oderwać od tego wszystkiego. Pewnie też kibice będą chcieli przyjść na halę, zobaczyć zawodników w tych zmaganiach. Jakbyś też opowiedział, w jaki sposób kibice mogą dostać się na halę i zobaczyć zawodników i zawodniczki.
Zgodnie z tym, co teraz przedstawiło Ministerstwo Sportu, to na naszej piekarskiej hali może być połowa, że tak powiem, miejsc zajętych, miejsc siedzących, czyli około stu kibiców będzie mogło oglądać imprezę. Natomiast no, przed wejściem obowiązuje dezynfekcja rąk, zachowanie dys-, dystansu, będzie ekipa medyczna, która będzie mierzyła temperaturę oraz na, na halę wchodzimy w maseczkach, zajmujemy wyznaczone miejsce, które będzie tam przeznaczone. No jak już będziemy siedzieć na miejscu, to możemy maseczkę sobie, sobie zdjąć. Będzie też do wypełnienia taki kwestionariusz osobowy, który będzie potrzebny, no, gdyby coś się wydarzyło, to tutaj sanepid musi mieć dane osób, które są na, w, danej, w danym czasie na hali, żeby było wiadomo, do kogo dotrzeć.
No jak wiemy, ty też oprócz tego, że jesteś działaczem, jesteś również czynnym zawodnikiem Andaluzji, który cały czas w tych zawodach startujesz i to z sukcesami. Jakbyś nam też opowiedział tutaj widzom, od jak dawna jesteś w ogóle związany z sekcją podnoszenia ciężarów Andaluzji i co cię skłoniło akurat do tego, żeby, żeby zostać ciężarowcem, żeby zostać zawodnikiem w podnoszeniu ciężarów.
Znaczy od, z ciężarami jestem związany z klubem G K S Andaluzja od dziewięćdziesiątego trzeciego roku. No i było to tak, że w wieku dwunastu lat dostałem takiego ciężkiego zapalenia płuc. Wylądowałem w szpitalu, później dwa miesiące w sanatorium. I po przyjeździe z sanatorium chciałem z kolegami zagrać w piłkę. Okazało się, że kilku z nich chodzi już gdzieś tam na siłownię. Jest jakiś taki fajny trener. No pojechałem, no ja zostałem dwadzieścia osiem lat już prawie w tym klubie, a oni pokończyli karierę po kilku miesiącach.
Zawodnik i trener, jako trener ostatnio byłeś z zawodniczkami na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Tutaj też sukcesy dwóch, na, dwóch naszych zawodniczek, bo dwie dziewczyny zdobyły brązowe medale. Abyś też opowiedział, jakie te dziewczyny zdobyły, w jakich kategoriach wiekowych, wiekowych te medale.
Znaczy, bo impreza była w, do lat siedemnastu, bo w tym roku nie ma Olimpiady Młodzieży. Natomiast poszczególne związki stwierdziły, że trzeba zrobić Mistrzostwa Polski. No i nasz związek zorganizował Mistrzostwa Polski do lat siedemnastu, aczkolwiek też pod egidą tej Olimpiady Młodzieży, bo udało się pozyskać pieniądze też z Ministerstwa Sportu na ten, na ten cel. Z naszego klubu wystartowały cztery zawodniczki. No, wspólnie z Jackiem Mazurem tam byliśmy na tych zawodach i ta w kategorii sześćdziesiąt cztery kilogramy wystąpiła Emilia Franielczyk, zajęła piąte miejsce. Bardzo mało brakło do, do medalu w poszczególnym boju, no i też w boju. Juliana Michalik była bodajże dziewiąta w tej kategorii wagowej. Natomiast w kategorii wagowej siedemdziesiąt jeden Roxana Bukarz wywalczyła brązowy medal.
To jak widzimy, sukcesy są zawodnicze cały czas.
Tak jest, tak jest. Natomiast jeszcze brązowy medal wywalczyła zarwanie Juliana Michalik po kapitalnej, Julia Matejczyk, przepraszam, po kapitalnej walce w kategorii siedemdziesiąt sześć. Była szansa na, była szansa też na medal w boju, jednak no, końcowy ciężar zabrakło trzech kilogramów, żeby, żeby mieć medal w dwuboju.
A wracając jeszcze do naszych mistrzostw, które odbędą się w październiku, pod koniec października, e, też abyś powiedział nam zawodnicy z Piekar, bo pewnie też piekarzanie w tych zawodach wystąpią, zawodnicy, którzy reprezentują Transbed G K S Andaluzję. Ilu to będzie zawodników, czy jeszcze może niektórzy się zastanawiają, bo wiemy, zapisy się zakończyły, ale, ale może jeszcze ktoś tam się zgłosi do zawodów z naszych piekarzan tutaj.
Znaczy tak, zapisy się zakończyły i nie ma możliwości już dopisania się, niestety, był, był czas, że tak powiem, długi, bo to naprawdę te zawody miały być, odbyć się w kwietniu, jednak przez tą całą pandemię zostały przeniesione.
Mhm.
Tamte zapisy, które były wcześniej, obowiązują, natomiast z naszego klubu wystąpi, jeżeli się nie mylę, dziesięć dwanaście osób.
No to sporo.
Wszyscy, wszyscy czynni mastersi z naszego klubu, czyli Darek Szymański, przecież mistrz świata, ja, Rafał Wiesiołek, Dominika Kadubiec, która dopiero wchodzi, że tak powiem, w treningi ciężarowe. No i wystąpi też spora grupa, którą, która trenuje indywidualnie. Nie są typowymi zawodnikami podnoszenia ciężarów, ale przeszli tak zwane, z tak zwanego crossfitu, tak?
Mhm.
Przeszli na, na podnoszenie ciężarów, trenują kilka razy w tygodniu po dwie trzy godziny, uczą się tego cały czas, ale ich technika już pozwala na to, żeby wystąpili w zawodach. Także ekipa naszego klubu będzie liczyła około dziesięć, bodajże dwanaście osób.
Czyli na siłowni teraz akurat ciężko może być o wolne miejsca, bo wszyscy przygotowują się do Mistrzostw Polski. Teraz trenują, nawet ci, co tam dawno nie trenowali, dowiedzieli się o mistrzostwach i zaczęli na siłownię chodzić pewnie, tak?
Kilka osób się pojawiło, że tak powiem, zawrzała krew w żyłach i gdzieś tam się dawne wspomnienia odżyły, także Powróciło parę osób, ale mieścimy się spokojnie, ustalamy sobie godziny treningu, mieścimy się.
Jak wiemy, też taki jest okres tej pandemii, nie pozwolił na organizację imprez, ale ostatnio tych imprez troszkę ciężarowych jest organizowanych i z tego, co tam ostatnio rozmawiałem z trenerami, to, to teraz tych startów dosyć dużo jest przed zawodnikami i zawodniczkami Andaluzji. Abyś też opowiedział o tym, jakie plany startowe są na najbliższą przyszłość klubu.
No teraz tak przy ten okres półroczny był, że tak powiem, wyłączony. No i teraz w te trzy miesiące do grudnia yy, kalendarz jest tak skurczony i tak napięty, że generalnie co tydzień są jakieś zawody. Czy to w, z ramienia Śląskiego Związku Podnoszenia Ciężarów, czy z ramienia Polskiego Związku, bo imprezy międzynarodowe zostały odwołane, poprzekładane. Natomiast no my od września jesteśmy na walizkach i co tydzień gdzieś, co weekend gdzieś wyjeżdżamy, czy to Liga, czy to jakieś Mistrzostwa Polski. W najbliższy weekend jedziemy do Siedlec na finał drużynowych Mistrzostw Polski. Występujemy w drugiej lidze jako Andaluzja. Seniorzy i juniorzy też jadą walczyć o dobre miejsce na koniec sezonu. W następnym tygodniu czyli jedziemy do Gdańska na Mistrzostwa Polski dla dwudziestu. W kolejnym tygodniu Mistrzostwa Polski dla piętnastu w Nowym Tomyślu. No i później kolejny tydzień, kolejny weekend już jest nasza impreza w Piekarach Śląskich.
Czyli cały październik, wszystkie weekendy zajęte zawodami.
Dokładnie, dokładnie.
No a też o to chodzi w tym sporcie, tak? Im więcej startów, tym lepiej pewnie, po to się trenuje.
Tak, tak jest, tak jest.
Super, dziękujemy bardzo za przybycie dzisiaj do studia. My Państwa jeszcze raz zapraszamy dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego października, hala Mosir Olimpia przy ulicy Ziętka sześćdziesiąt, Międzynarodowe Mistrzostwa Polski Masters w podnoszeniu ciężarów. Może też kilka słów od Artura, takie zaproszenie dla tych, którzy chcą przyjść po prostu pokibicować.
Serdecznie zapraszam wszystkich na, na halę. Gwarantujemy dobrą zabawę, znakomite emocje i wszystkich zapraszamy, którzy chcą zobaczyć, jak to jest dźwigać ciężary w wieku nawet siedemdziesiąt i więcej.
Zapraszamy. Szczegóły oczywiście dostępne będą na plakatach, które będą na naszym mieście. Miasto będzie rozplakatowane, poinformowani zostaną mieszkańcy. My również na stronach internetowych będziemy Państwa informować o tym, w jakich godzinach, jakie kategorie startują. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy Arturowi za przybycie do naszego studia. No i zapraszamy Państwa dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego października, Międzynarodowe Mistrzostwa Polski Masters w podnoszeniu ciężarów. Dziękujemy bardzo i do widzenia, do zobaczenia.
Dziękuję.